Mężczyzna leżał nieruchomo na plaży. Minęły dwadzieścia cztery godziny od jego upadku z klifu. Napisał na piasku wiadomość z prośbą o pomoc, ale nikt nie nadchodził. Właśnie wtedy z morza wypłynęła deska surfingowa. Nadzieja wstąpiła w mężczyznę. Z trudem doczołgał się do deski, używając rąk. Ale gdy już miał ją złapać, uderzyła go ogromna fala. Znów rozbolała go głowa i stracił przytomność. Fale wciągnęły go w głęboką wodę. Na szczęście w porę odzyskał przytomność. Ale teraz był daleko od brzegu, a fale stawały się coraz silniejsze. Szybko powiesił pasek plecaka na skale, aby nie utonąć. Właśnie wtedy nad jego głową przeleciał helikopter. Chciał krzyczeć o pomoc, ale silne fale uniemożliwili mu otwarcie ust. Po prostu patrzył, jak helikopter odlatuje. Po chwili fale uspokoiły się. Jego ręka wciąż wisiała na klifie. Wtedy ptak morski wykorzystał okazję i dziobał jego ranę. Ból go obudził. Minęło trzydzieści sześć godzin od jego upadku z klifu. Nie wypił ani kropli wody przez ten czas. Jeśli szybko czegoś nie znajdzie, może umrzeć z odwodnienia. Zauważył blaszaną puszkę w kącie. Podniósł ją, ale trysnęła z niej morska woda. Zniechęcony położył się na ziemi. Kiedy ponownie otworzył oczy, była noc. Jego nogi były zdrętwiałe i fioletowe. Jeśli będzie zwlekał dłużej, może je amputować, nawet jeśli przeżyje. Rozejrzał się i znalazł folię aluminiową i drewniany kij. Włożył je oba do plecaka. Po pewnym czasie zaczął cierpieć z pragnienia. Wykopał dół, włożył go folią aluminiową i próbował zebrać mocz, aby ugasić pragnienie. Jednak z powodu obrażeń wewnętrznych sączyła się krew, której nie mógł pić. Temperatura nadal spadała. Przykrył się wszystkim, co mógł znaleźć, aby się przykryć. Mimo to drżał z zimna. Właśnie wtedy błyskawica rozświetliła niebo i zaczął padać deszcz. Szybko wyjął puszkę i włożył folię aluminiową do otworu, przygotowując się do zbierania deszczówki. Ale niebo tylko grzmiało, ale nie padało. Po chwili spadły tylko kilka kropel, ledwie tyle, by zwilżyć mu usta. Oblizał rosę, która zebrała się na folii aluminiowej. Problem z wodą został w jakiś sposób rozwiązany. Teraz musiał pomyśleć o zaspokojeniu głodu. Gdy nadszedł ranek, siedział nieruchomo oparty o kamień, czekając na ofiarę. Drewniany kij trzymał gotowy w dłoni. Kiedy mewa się zbliżyła, pomyślał, że ją zabije. Ale albo myślał za dużo, albo ptak był głupi. Minęło pół dnia, ale nie złapał ani jednego ptaka. Z gniewem przekłął niebo. Nagle w pobliżu rozległ się dzwonek telefonu.